Wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem wita Państwa Dariusz Szpakowski i wspólnie zapraszamy na dzisiejszy spektakl. Fucile. Forlan. Rzeczywiście dobre podanie. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Kahlenberg. Ładne dośrodkowanie. No ładnie to przejął obrońca. No prawie, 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 ale nie opanował piłki. Romendal. Wyglądało to groźnie.
Tak, ale jest twardziel.
Groźnie, ale zdążyli na czas. Perez. Forlan. Kahlenberg. Nie ma dla niego straconych piłek.
Ależ ma charakter.
Sędzia pokazuje grać dalej. Mieli przywilej korzyści, ale jednak będzie rzut wolny. Arbiter pokazuje żółtą kartkę, myślę, że słusznie.
Tak, tym bardziej, że nam się gra niepotrzebnie zaostrzyła.
Przekazał piłkę partnerowi. Poulsen. Nie było nacisku ze strony rywala, jednak wyszedł na aut. Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. Ładne podanie. Akcja zatrzymana. Romendal. Bezpardonowe wejście, ale skuteczne i czyste. No i wypchnął rywala za linię. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Gwizdek i mamy rzut wolny. Podał ją. Za szybko stracili. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
I bardzo słusznie.
Minął obrońców, biegnie na bramkę. Ależ pięknie.
Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Forlan. No i przejęli w ostatniej chwili. Kahlenberg. Ach, szkoda, strata. Fucile. Wygrywa pojedynek z obrońcą. Świetnie teraz powalczyli, ale górą obrońca, który odebrał piłkę. Kahlenberg. Ładnie dograł. Spójrzmy, dośrodkowanie. Dobre przejęcie przez obronę. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Daleko od bramki.
Była to niezła okazja.
Fucile. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Kahlenberg. Przerywa tę ciekawie zapowiadającą się akcję. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Kahlenberg. No przejął, ale nie opanował piłki. Dobre odebranie piłki bez faulu. Arbiter podyktował rzut wolny. Forlan. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Mamy centrę. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Kahlenberg. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Fucile. Może dośrodkować. Ależ znakomicie zgrał w pole karne. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Ager. Romendal. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Perez. Forlan. Ryzykownie, ale udanie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Kahlenberg. Za nami pierwsze 45 minut w tym spotkaniu. Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Rzeczywiście, ale w pierwszej połowie nic się nie działo.
I zaczęli drugą połowę meczu. Celnie, dobrze. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Perez. Fucile. Forlan. Trochę to wejście wybiło go z równowagi, ale udało mu się nie przewrócić. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Romendal. Piłka wciąż w grze. To będzie rzut wolny.
No takim strzałem na pewno nikogo nie zaskoczy.
Szkoda okazji, zmarnowany rzut wolny.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Ma dzisiaj ciąg na bramkę, tym razem jednak nieskutecznie.
Na razie ma jedno trafienie i widać, chce trafić po raz drugi.
Romendal. Ładnie odebrał mu piłkę. Forlan. Przechwyt, ale nie opanował. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Czy będzie dośrodkowywał? Mają teraz okazję. Nie złapał tej piłki, muszą uważać. Zdążył w ostatniej chwili. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Dobry zwód, ładnie minął obrońcę. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. No niestety, wciąż przegrywają.
Zmarnowana okazja na wyrównanie.
Mamy zmianę dwóch zawodników. Ależ znakomicie odzyskał.
Co za ambicja i zaangażowanie.
Ryzykownie, ale udało się. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Forlan. Ryzykowna, ale udana interwencja. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Trener wprowadził dwóch rezerwowych. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Piłka wyszła na aut. Forlan. Dośrodkowanie. Dobrze teraz obrońca przechwycił. Gol! No i mamy remis.
Kahlenberg. Dośrodkował. Strata w ataku. Eguren.
Ett meddelande. Det är strängt förbjudet att kasta ut saker på spelplanen. Att veta vart föräldrakan varit uppdelad och avstängning av stadion. Tackar vi förståelsen.
Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Rasmussen. Znów jest przy piłce.
Świetnie naprawił swój błąd.
Och, ładnie to zrobił. Przejęli piłkę. Piłka wysoko, ale do celu. Ależ piękne podanie. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Jest obrońca i znakomicie zablokował. Fusile. Nie dał się oszukać. Wyczekał bezbłędnie.
Wyśmienita interwencja, znakomita.
Będzie rzut rożny. Precyzyjne podanie. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Strzał głową. Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
Była szansa po tym rzucie rożnym, ale minimalnie niecelny strzał.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. No, wyraźna zmiana taktyki. Postawili wyraźnie na atak.
Byle tylko potrafili wykorzystać to, że mają w tej chwili przewagę napastnika w zespole.
Ładne zagranie. Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba się to publiczności.
Jeden gol, jeden gol i wtedy będzie zwycięstwo. Tylko kto go strzeli i kto wygra. Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę. Teraz albo nigdy. Jeśli chcą wygrać, muszą wykorzystać ten rzut rożny. Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Mamy zmianę taktyki. Postawili zdecydowanie na atak. Dobrze teraz zdołał utrzymać się przy piłce. Co z tego wyniknie? Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Okazja! Dobrze dograł. Bramka i to oni teraz prowadzą w tym meczu. Ten gol, którego oglądamy właśnie w powtórce, może dać im wygraną.
Końcowe momenty, rywale wyglądają na totalnie zaskoczonych i chyba przygnębionych obrotem spraw na boisku.
No myślę, że to była chyba decydująca bramka w tym spotkaniu.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia, teraz będzie im ciężko odrobić straty.
2-1 to rezultat dzisiejszej konfrontacji. Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekaliśmy.
Tak, ale to jak w piosence i to już koniec, możemy iść. Właściwie więcej o tym meczu nie powiem.
Kończymy tradycyjnym do usłyszenia. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.